Co ty robisz, Pingu?
O, witajcie w kolejnym horrorze. Totalnie legit. Chodź. Give me that. O, jeszcze zapomniałem. Kurwa.
Co to jest?
Ej, ty kebabie, kurwa! Spierdolaj.
Odpowiada. Co to za pizza włoska?
Ej, ty demonie!
O cię pier... To się ruszyło.
Ty demonie, kurwa! O!
Ty, gdzie jest ta pizza włoska?
Jaka niespodzianka! Ta pizza włoska spierdoliła, bo się przestraszyła.
Gdzie ta margarita?
No tutaj jest, zobacz! Kopia Margarity!
O, ja nie mogę, co to?
Jakieś gówno.
Dobra, chodź.
A ja wiem, to jest to gówno, na co no, panda zakłada.
Ja to, ja to wezmę i chodź, chodź. Bo to to może być jakieś dziwne, takie psychiczne jak psychol.
Jest. Idziemy do bunkru teraz.
Okej. Dobra, chodź.
Chodź.
Już tam do bunkru.
No, idziemy. Do go.
No co to jest?
Co to kurwa jest? Ty.
Dobra, chodź szybko, chodź.
A! Pierdolony!
O, uciekamy do bunkru.
Kurwa, wywaliłem się.
Żyjesz?
Żyję. Let's go to bunkier.
Cześć.
Let's go to bunkier. Chodź, Olek. Albo nie. Najpierw wyjdźmy stąd. Musimy troszeczkę sobie pomyśleć o życiu.
Dobra, no to
Let's enter. Włazimy do środka tego nostalgicznego bunkru. Dobra.
chodź teraz na prawo.
No i znowu ta maska tego zasranego Jokera klauna.
Masz latarkę? Co to jest?
Czekaj, powiesimy to jak Jezusa Chrystusa.
Weź nie bądź dziwny.
O. Dobra, weź to, żeby to odstraszało tę, tą pandę z, y, grubas, grubą.
Chodź tam.
Będzie odstraszać tą grubą.
Eee, gruba panda właśnie.
Ej, gruba panda, zobacz, twoje dziecko tutaj się kurwa <laughs> patrzy. Zamknij mordę, kurwa. Lepiej popatrz na swoje dziecko. A nie się drzesz jak klaun. <laughs> Ty, jak ją kurwa ten oświetliliśmy. Święta maska. Bierz ją. Dawaj, rzuć ją do tych ziemniaków zgniłych. Zamknij mordę, spierdalaj.
Jakiś chochlik nas goni.
No, chochlik jebany. Chochlik, spierdalaj, widzę cię.
Ej, dobra.
Popatrzmy, co tam jest. I tutaj cięcie. Musimy pooglądać te pomieszczenia przed tym grubasem z Włoch. Dobra? No to widzimy się. Kurwa, on się tam drzemur. Oglądaliśmy już ten cały pizz, Pizzaplex. Teraz idziemy.
Pizza razy dziesięć. Wywalam tą maskę, bo ona jest y, jakaś y, pizzowata.
No.
Śmierdzi kebabem.
No. Czekajcie. Idziemy do Włoch.
Nie, ale patrz, to jest taka rampa, patrz.
Nie, to jest Moskwa, kurwa, spierdolamy.
Patrz, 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 to jest taka rampa. Nie, nabiegasz na to i jup cię do Moskwy wywala, nie?
No. No.
Putin!
Gdzie?
Tu! A nie, to skrzynia.
A czekaj. Włożę tam widzów i popatrzmy, co tam jest. A tam gówno jest. Czekajcie. Co to za gówno? A, to gówno.
A jakieś dziwne to gówno.
Chińczyckie. Zamknij mordę.
Em, em.
Grubasie z Włoch, kurwa, przerobiony.
I, i, idź tam! Idź tam!
No ten Chińczyk tam idzie. Give me that.
Dobra, mamy, mamy. Odzyskaliśmy.
Zamknij mordę.
Nie drzyj się.
No kurczakiem, kurwa. Kurczaka udajesz, no. dwa zero.
Walnij się!
Chicken life be like. Po co jej ty dziecko, kurwa, dałaś?
No co za...
Dałeś. Dobra, ryzyk fizyk bierze dziecko. Kurwa. Speedrun, mam dziecko.
Walnęliśmy maską tego przerastałego grubasa.
Ej, bo ten Chińczyk jest zmutowany, on tu dalej stoi. O, nie.
No, no i po co dałeś dziecko, kurwa, torturujecie je?
O.
Zamknij ryjo.
Okej.
Masz te dziecko i cicho siedź. No dupę jeszcze wystawiać będzie.
Jak możesz, to jest niekulturalne!
<laughs> Torturujemy hor... Ty...
Dajcie mnie to.
charakteru. Horror, ale torturujemy tego gościa, co jest potworem.
Nie mogę trafić.
<laughs>
Ty patrz, bo tam się, tam się do Niemiec przechodzi. Pa! Tam wchodzisz. Ojej, jaka mam... Drze się jak szympans.
Nostalgiczne dziecko z Włoch. <laughs> No zamknij ryja. Zamknij ryja. Chłopco Donalda Tuska udaje. <laughs>
Nie mam broń na to.
Dobra, dawaj.
Odsuń się, COVID jest! Koronawirus jest! Udław się się.
Da, daj mi to, give me that. Jak wystawi tu łeb, to kurwa go zaciupę.
Ej, bo my tak szczerze to chyba tu utknęliśmy.
Jak to? Mo można go w ryja walnąć i już nie będzie żyć.
No bo nie mamy jak wyjść.
Dawaj w ryja go walnę.
Dobra, właśnie mój ślepić.
I no wystawi dupę.
Ej, bo tu jest jakiś bunkier, a bunkry często są nawiedzone. Patrz, na przykład ta szpara mi wygląda podejrzanie, jak, jakby jakiś Putin tam miał jakieś ogórki.
No dawaj, wystawiaj ten pusty ryj. Bez, bez mózgu.
Kebab. Kebab. Polska, kebab.
Masz kijem. O, w ryja dostał.
A masz!
<laughs>
Dzięki.
Kurwa, jaki głos mi wirus. Te bunkry są nawiedzone.
Wirus.
Wirus, dawaj, rzuć, rzuć niego.
No. Śmierdzi to y, Putinem tutaj, szczególnie też pary w, w dachu. Bo to, bo to bunkry są często nawiedzone.
Ja spróbuję uciec. Uciekam!